Cześć! Dzisiaj z Deltą pokażemy Wam, w jaki sposób a, fajnie jest ćwiczyć komendę na to, aby pies poszedł na swoje miejsce, do boksu czy też do klatki. Przygotowałam sobie trochę karmy, jest to dzisiejsze śniadanie Delty i je zużyjemy właśnie na trening. Uwaga, klatka. Super. Gdy pies już wejdzie do klatki, dorzucam mu trochę granulek, aby chciał tam dłużej przebywać. Następnie, gdy chcę, żeby wyszedł, mówię, mówię komendę zwalniającą OK i wyrzucam jedną granulkę poza klatkę. Brawo. Klatka. Świetnie, brawo. Super. OK. Jak widać, Delta już się spogląda w stronę klatki. Ciekawe, kiedy sama zaproponuje wejście bez mojego wrzucenia granulki. Klatka. Super, brawo. Bardzo ładnie. Mogę zamknąć na chwileczkę drzwiczki, dorzucić jej granulkę przez kraty, otworzyć. Ślicznie teraz poczekałaś, bardzo ładnie. Okej. Bardzo dobrze. Moim celem jest to, aby pies był w klatce, póki nie usłyszy komendy zwalniającej. To mi daje panowanie lepsze nad sytuacją. Zobaczymy, czy sama komenda wystarczy. Klatka. Wow, no fantastycznie! Duża nagroda, bo zareagowała na samą komendę już bez wrzucenia granulki. Fantastycznie. Tak, jeszcze gdzieś się ukryła pod kocykiem. Super. Okej. I wyjście z klatki. Klatka. Wow, fantastycznie. Mogę znowu na chwilę przymknąć drzwiczki. Wyrzucić granulki przez kraty. Super. Chwilę ją teraz przetrzymam. Świetnie. Okej. Bardzo ładnie. No super. Klatka. Wow, brawo. Ale dzielny pies. Teraz mogę zamknąć już drzwiczki. Hopa. O nie, granulka ci uciekła. To nic. Zaraz ją znajdziesz. Otwieram. Super, jeszcze dorzucę, żeby otwarcie drzwiczek nigdy nie oznaczało, że od razu wybiegamy. Okej. I wyrzucenie granulki. Brawo. Idź tam szukaj. O, już sama wchodzisz do klatki, fantastycznie, a tam granulka nam uciekła. No właśnie. Wow, no sama wpadłaś na ten pomysł, genialnie, super. W momencie, gdy wam pies zaproponuje sam wejście do klatki, możecie go bardzo mocno nagrodzić, bo dokonał sam tego wyboru. To znaczy, że w klatce jest na tyle fajnie, że opłaca się tam wejść. Super, okej.
Wow, pięknie, ależ to było fantastyczne. Super, świetnie. Czekasz, ale to dobre, pięknie. Super. Okej, świetnie. Wow, no ależ to genialne, super. Brawo. I o to chodzi, aby pies polubił tak to miejsce, aby sam oferował wam wejście. Dobra. Teraz troszeczkę utrudnię. Odłożę granulkę na ziemi, ale bez komendy. Okej. I dopiero po chwili komenda, bardzo ładnie. Jeszcze jedno możesz dostać. Super, no fantastycznie. Ależ ty jesteś mądrym psem. Świetnie. Bardzo ładnie. I znowu test samokontroli w klatce. E, e, ojo. Dobrze. Nie udało się. Ale to nic. Super, brawo. Nagrodzę ją za to, że została, bo przed chwilą mi zerwała, więc mogę ją nagrodzić jeszcze w klatce. Fantastycznie, a tu granulki leżą. Super, świetnie. Okej. Brawo, super, świetnie. Skończyło nam się żarełko. Koniec. Chodź. No super. Brawo. No nie ma już nic. Zakończyłyśmy. Byłaś bardzo mądra. No i klasycznie stwierdza, to ja może pójdę do tej klatki, to jeszcze może coś tam znajdziesz i mi dasz. Skończyło się. Na dzisiaj wystarczy. No super, jesteś grzeczna.